Siemanko, z tej strony DżoDżo. Przed Wami recenzja kostki X-Cube od Calvina. Od razu już Wam pokazuję, że tutaj mam dwa elementy zamienione. Zostawiłem tak tylko z tego powodu, żeby Wam pokazać, że może wystąpić na kostce takie właśnie parity. I poza samym tym parity właśnie, gdzie mogą być dwa narożniki tak zamienione lub obok siebie, lub na przykład dwie krawędzie, żadnych innych trudności raczej nie miałem z tą kostką. Tak jak mówię, to jest jedyne takie parity, które występuje, gdzie są tylko dwa elementy zamienione i to wszystko. Więc tyle co do samego układania. Przejdźmy dalej. No kostka oczywiście zmienia kształt. Jest to jedna z serii kostek trzy na trzy na pięć od Calvina. Kostka zmienia kształt. Proszę bardzo. Wygląda naprawdę fajnie, sprawia dobre wrażenie, gdy się całkiem ją pomiesza, ale ja na razie to nie będę robił. Zrobię to dopiero na sam koniec recenzji. Co za zmianą kształtu idzie? Trochę zdzierają nam się naklejki. Zresztą widzicie, mam tutaj poździerane trochę tych naklejek. Chodzi właśnie o te naklejki tutaj, na tych warstwach, tak jakby doklejonych. Ponieważ no jednak gdy robimy coś takiego, potem przemieszczamy jakieś elementy, tak jak teraz, to zawsze coś zahaczy i może nam się zadrzeć naklejka. Hmm. Co do samej budowy kostki, nie będę Wam jej pokazywał, nie chcę wyjmować tych elementów, ponieważ musiałbym rozkręcić ją. Budowa dość ciekawa, no to jest mniej więcej jak trzy na trzy na cztery, tylko że trochę powiększone. No i dodatkowo musimy zwrócić uwagę, że ten, ten element tutaj ma tak jakby... Yy, cała ta trójka jest jednym narożnikiem. Te trzy elementy mają taką jedną stopkę jak narożnik, tak są połączone. Co do kostki jeszcze należy uważać przede wszystkim, gdy bawimy się już w zmienianie kształtu. Załóżmy, mamy już coś takiego, jest już pomieszana kostka. Należy uważać, żeby nie łapać za te elementy. Są to elementy dość, yy, no, dość kruche. Na to trzeba uważać, ponieważ gdybyśmy mocniej szarpli, możemy coś ułamać, a tego byśmy na pewno nie chcieli. Sama kostka porusza się bardzo fajnie, jest ciekawym wyzwaniem. Moją poradą na układanie jej, że tak powiem, jest najpierw ułożenie sobie powrót do kształtu, ułożenie sobie biały, żółty i potem te cztery doklejone warstwy układam tak jak centry w kostce pięć na pięć. Według mnie jest to proste i dość szybkie, ale na pewno są jakieś inne metody. Co jeszcze mogę powiedzieć o kostce? No kostka jest dostępna właśnie u Netcuba za cenę niecałych stu złotych. Myślę, że dla tych, których interesują takie kostki zmiennokształtne, tak jak trzy na trzy na pięć, czy L-Cube, czy ten X-Cube, no i tam jeszcze parę innych. Nie jest to dużo. Naprawdę kostka jest warta swojej ceny. Zresztą Widać, jak się zachowuje. Ci, co lubią takie kostki, na pewno zostaną do-, przekonani do niej. Tu trochę już widzę, kap mi wyleciał, więc mogę wam od razu pokazać, jak to wygląda mniej więcej. Te kapy parę razy mi się zdarzyło, że wyleciał w czasie układania, ale raczej nie jest to wielką przeszkodą, bo całkiem nie wylatuje. Gdzieś tam kawałek wyjdzie, to zawsze wystarczy docisnąć. O właśnie, tak jak teraz. Nie wiem, czy mogę coś jeszcze dodać. O naklejkach już mówiłem, jak się porusza. Chyba to będzie wszystko. Recenzja dość krótka. Mnie, ja też długo filmów nie wstawiałem, to wszystko przez to, że miałem problem z aparatem i ogólnie ze sprzętem, dlatego nie było filmów. Teraz to jakoś ruszy, jeszcze teraz będzie unboxing jednej kostki dość ciekawej, potem unboxing dwóch kostek i czegoś jeszcze. No, ale to myślę, że po prostu trzeba poczekać i zacząć to wszystko od nowa. Teraz znajdę czas i będę mógł dalej nagrywać filmy po tej najdłuższej chyba przerwie, bo z miesiąc już nie było nic. No więc co, myślę, że na dzisiaj to wszystko. To była recenzja kostki X-Cube dostępnej u Netcuba. Jeszcze ją pomieszam w tym czasie. Yy, przypomnę też, że Netcube ma promocję, że za każde zakupy powyżej osiemdziesięciu złotych w jego sklepie yy, dostajemy gratisowy woreczek. Jest to taki czarny woreczek, dość duży, z jego logiem. Yy, fajny materiał. Na pewno nie będziecie się bali przechowywać w nim kostkę. Jest on dość sztywny, że tak powiem, przez co sprawia wrażenie jeszcze bardziej odpornego na wszelkie wstrząsy i tym podobne. No i co? Przejdźmy do oceny, bo to jest najważniejsze. Jak dla mnie taka mocna ósemka. Wszystko przez te naklejki i te wylatujące kapy. Ale jeśli chodzi o kostki zmiennokształtne, jest to naprawdę jedna z najfajniejszych kostek na rynku, bo cztery na cztery na sześć jest już dużo droższe. Ok, pomieszana kostka, więc to tyle. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i cześć.